Jestem już ciekawa, jak to będzie, gdy dostaniemy korepetycję z historii w świecie duchowym. I tu oczywiście pytanie, cóż Pytanie o to, jak naprawdę wygląda ziemia? Czy naprawdę jest planetą i tym samym kulą? Czy zgadza się jednak teoria, Płaskiej ziemi, otoczona ścianami lodu i dużą ilością wody, a za nią są dalsze ziemie lub dalsze kontynenty z innymi cywilizacjami. Mogę wyliczyć tylko to, co na pewno wiem z mojego punktu widzenia. Czyli, że te zdjęcia Ziemi, które publikuje NASA, też nie są całą prawdą? Czy robią to dlatego, że muszą usunąć z nich statki kosmiczne? Czy rzeczywiście z powodu kształtu Ziemi? Tego teraz nie wiem, ale coś przed nami ukrywają. I ja sobie tak myślę, że mnie w sumie wszystko jedno. Czy Ziemia jest okrągła, czy płaska, albo czy to sześcian? Bo co to zmienia? Wtedy jedynie dowiem się, że i w tym przypadku nas okłamano. Albo to też żadna niespodzianka, patrząc na to, co jeszcze jest przed nami ukrywane. Dlatego odnośnie do kształtu Ziemi to słyszałam już wszystkie możliwe wersje. Ja tego wcale nie określam, jest to dla mnie otwarte. I tak naprawdę niezbyt istotne. Sama bym tego lepiej nie ujęła, ale co, przepraszam. Ale to, co rzeczywiście istnieje, to te miasta na Ziemi, o których nic nie wiemy. Znajdują się częściowo w wewnętrznej Ziemi i częściowo na poziomie subtelnym. Widzimy je tylko z innego wymiaru. I dawniej były też olbrzymy. Ale czy to ma coś wspólnego z tym, czy Ziemia jest płaska albo sześcianem? Tego teraz też nie wiem. Właśnie chciałam powiedzieć, że sama bym tego lepiej nie ujęła, bo jest to takie nieistotne i czasem odnoszę wrażenie. Ty, wprawdzie, mówisz, jak wspaniale, że istnieje internet, ale czasem można się zatracić w tych wszystkich teoriach. I w tę, i w tę, i w tę, i to naprawdę nie jest ważne, ponieważ ważne jest tylko to, co osiągamy w głębi siebie. Ktoś zapytał: Skoro wiemy, że myślami tworzymy rzeczywistość, musimy też wiedzieć, jaką ogromną odpowiedzialność mamy i jakie myśli myślimy. A jakie jest pytanie? Czy również tak to widzisz, i czy nasze myśli są przecież wykorzystywane? Ci, którzy, jak wspomniałaś, Chcą mieć tutaj kontrolę, przecież wiedzą, jak działa ludzka świadomość. Tak, to znaczy, jeśli chcą coś zamanifestować na poziomie fizycznym, na przykład wojnę czy coś takiego, to nie mogą tego zrobić tak, po prostu. Tylko świadomość ludzi musi wyrazić na to zgodę. Gdyby wszyscy ludzie nie chcieli wojny, obojętnie kto z kim że po prostu tego nie chcemy. To wojna też nie mogłaby powstać, bo wszyscy byliby tak nastawieni, że to wcale nie jest pożądane. Ale jeśli sprawisz, że ludzie uwierzą, że wojna jest konieczna lub z jakiegoś powodu dobra albo ci inni są tacy źli, tak teraz po prostu trzeba, wtedy ludzie wyrażają na to zgodę. Wtedy ci, którzy to kontrolują za kulisami, mają jakby energetyczną zgodę ludzi na to, na to, aby mogło to nastąpić. Dlatego też media są sterowane w ten sposób, aby kierować ludzi w pewną stronę. Tam mówi się nam tylko to jest dobre, a to nie jest dobre. I jest to celowe. Jeśli chcemy, aby nam się to nie przytrafiało, to musimy najpierw wiedzieć, że oni to robią. Ponieważ jeśli tego nie wiemy, to nie możemy temu zapobiec. Bo jeśli wychodzimy z założenia, że to się wszystko zgadza, co nam mówią, to wcale nie zdajemy sobie sprawy z tego, co z nami się dzieje. Dlatego musimy wiedzieć, że nasze myśli są w ten sposób wykorzystywane. To wprawdzie nie jest zbyt fajne, ale tylko w ten sposób możemy to zmienić i zadbać o to, aby w naszym przypadku już tak nie było. Ponieważ ci, którzy na świecie mają tyle pod kontrolą, potrzebują naszej siły twórczej. Oni tak naprawdę nie mogą fizycznie nic zrobić bez zgody, niekoniecznie wszystkich, ale i jak największej liczby osób. I zgoda nie oznacza tylko, że to popieramy, ale wystarczy, jeśli mówimy, mi wszystko jedno, ja po prostu biorę udział bez zastanowienia się. To już wykorzystują. Dlatego dobrze jest się zastanowić, w jakim świecie tak naprawdę żyjemy i o tym, co tu jest. Ale nie tak jak w przypadku kształtu Ziemi, że się w tym zgubimy. Ale ponieważ jest to teraz po prostu konieczne, Abyśmy to wiedzieli. Aby nasza siła twórcza nie była wykorzystywana do czegoś, czego wcale nie chcemy. To ludzie tak naprawdę mają władzę. A nie ci, nawet jeśli mają plany, które są już bardzo stare. Ale to właściwie jest obojętne, bo od ludzi zależy, co i jak będą mogli zrealizować. Dlatego ludzie nie są wobec tego bezsilni. Czytałam raz artykuł o Francji, i przypuszczam, że to się zgadza. A nawet jeśli nie, to też wszystko jedno, ponieważ po prostu obrazuje o co chodzi. Chodziło o sklep, w którym pewnego dnia postanowili nie przyjmować już gotówki. Można płacić tylko elektronicznie. I było tam kilku ludzi, którzy nie chcieli płacić elektronicznie. Więc umówili się, że w ten sam dzień, o tej samej porze, pójdą tam wspólnie na zakupy do tego sklepu. I oni wszyscy tam w sklepie oznajmili: Nie płacimy elektronicznie, mamy przy sobie tylko gotówkę. Jako, że cały sklep był pełen ludzi, którzy mówili: Ale my tego nie chcemy, zostało to znów zmienione i można znów płacić gotówką. To po prostu przykład, o co chodzi. Że nawet jeśli z jakiejś strony dostaniemy jakieś dziwne rozporządzenia, żebyśmy wtedy nie wchodzili w bezsilność, gdzie wydaje nam się, że nic nie możemy zrobić. Ale żebyśmy sobie przypomnieli, że jeśli jesteśmy sami, to być może nic nie możemy zrobić. I z dwoma, trzema osobami. Też mało, ale jeśli jest nas wystarczająco dużo, to można zmienić wszystko i idzie to w obie strony. Może to pójść w pozytywnym kierunku albo niezbyt pięknym. Ale czy myślisz, że jeśli pojedyncze osoby coś zmieniają, to wchodzi to przecież w pole zbiorowe? I wtedy to też się łączy. Nie zawsze musi być 10 osób w jednym miejscu, aby coś zmienić. Wiesz, są ludzie, którzy nie znają zbyt wielu innych takich ludzi i nie mogą zrobić czegoś takiego jak w tym sklepie, którzy są sami. Oni przecież też mogą energetycznie być z nami. Tak energetycznie się to łączy, ale miałam teraz na myśli tylko fizycznie. Bo nawet jeśli to się energetycznie połączy, wymaga to pewnego czasu, aż to wszystko zamanifestuje się fizycznie. Przedtem już tak ładnie to opisałaś: że różne miejsca naprawdę już są oczyszczone i że na powierzchni Ziemi jako ostatni, to odczujemy. Jest więc nadzieja, prawda? Tutaj ktoś chce wiedzieć, co mogę zrobić, jeśli raz po raz zauważam, że nieświadomie pracuję przeciwko światu. Ale to nie może być całkiem nieświadomie, skoro to zauważa. Wspaniale. To tak samo jak w przypadku jakiegoś przekonania, ja po klare, którym stwierdzamy, że właściwie nas blokuje. Wtedy raz po raz musimy zdecydować się na nowe. I czasem może to trochę potrwać, aż to nowe się w nas tak zakotwiczy. Że automatycznie tak myślimy i nie musimy sobie wciąż tego przypominać, bo to stare się ciągle pojawia. Właściwie potrzeba tylko cierpliwości. Trzeba po prostu wiedzieć, co chcę zamiast tego. A potem potrzeba po prostu cierpliwości, żeby to raz, po raz powtarzać i na nowo się decydować. Tak, jeśli to powtarzasz, to musiałaś się na to zdecydować.